Szybko skończyły się. Szanowni Państwo, jak już mówiłem, dożynki to czas radości i zabawy, to czas odpoczynku po zbiorach. To oczywiście dobra okazja do promocji rolników, rolnictwa i jego otoczenia. To dobry czas na spotkanie się i odnowienie dobrych relacji społecznych. Dlatego zapraszam wszystkich do odwiedzenia wszystkich stoisk obecnych na dzisiejszym festynie. Zapraszam także do odwiedzenia stoisk naszych kół gospodyń wiejskich pod białym namiotem. Panie przygotowały trochę smakołyków, którymi będzie można się poczęstować. Chciałbym poinformować, że na naszym dzisiejszym festynie będzie jeszcze jedna smaczna niespodzianka, o której powiem oczywiście potem. Kończąc swoje wystąpienie, zapraszam wszystkich Państwa do wspólnego świętowania. Mam nadzieję, że tegoroczne święto plonów będzie udane, a ta niestabilna pogoda będzie bynajmniej stabilna do wieczora. I pomimo, że jest tak trochę zimno, będziemy mieli tę bardzo ważną dla nas rozrywkę i relaks. Życzę Państwu miłych wrażeń, dobrego humoru, dobrego nastroju. Tegoroczne dożynki uważam za otwarte. Zapraszam teraz na scenę naszych gości. Pewnie standardowo pan Stanisław Kubeł, starosta ostrołęcki. Bardzo proszę.
Są związani z produkcją żywności. Cieszę się, że jest z nami pan prezes Sapiński, dlatego że w tej gminie, no jest to gmina, można powiedzieć, szczególna w powiecie, a więc nie tylko rolnictwo, ale także przetwórstwo rolno-spożywcze. Myślę, że ta symbioza jest bardzo ważna, bo chodzi o to, żeby wyprodukować, ale i przetworzyć, a więc i także później sprzedać w Polsce i na świecie te produkty, które no, są w świecie poszukiwane, a ta ziemia te produkty daje. Można powiedzieć, że dożynki to święto zboża i chleba, ale nie tylko. My traktujemy dożynki jako święto właśnie wszystkich, którzy są związani z produkcją żywności. W gminie Baranowo zboża zajmują zaledwie kilka procent powierzchni, ponad 90% zajmują użytki zielonej kukurydza. I to jest główne bogactwo. O ile pierwsza połowa roku była w miarę korzystna, o tyle druga wybitnie niekorzystna. I to, co pan wójt mówił, że no, jest mniej na pewno kukurydzy i gorszej jakości, i także mniej sianokiszonek z użytków zielonych. I jeśli jest mniej żywności, to co trzeba robić? No tylko ją bardziej szanować. Szanować bardziej żywność i tych, którzy ją produkują, a więc rolników i przetwórców. No innej metody nie ma.
Możemy mieć nadzieję, że przyszłe lata będą lepsze, chociaż no nigdy nie wiadomo, jakie one będą. W tym roku także musimy podzielić się z naszymi braćmi Ukraińcami, którzy również no, w liczbie ponad 5 milionów odwiedzają, można powiedzieć, Polskę, bo w tej chwili jest poniżej 2 milionów ludności z Ukrainy. No i ta żywność też musi także być i dla nich przeznaczona. W gminie Baranowo czynimy szereg inwestycji i zachęcamy również pana prezesa Sapińskiego do rozbudowy zakładu. Mogę powiedzieć, że w rozbudowie infrastruktury był to dobry rok. Skończyliśmy największą inwestycję w powiecie, 22 km drogi na Przasnysz i także na Jastrząbkę, Gaczyska, Dłutówkę do Nowej Wsi. Największa inwestycja do tej pory pod względem długości w powiecie. No również również z udziałem pana premiera otwieraliśmy ją. Natomiast skończyliśmy również jedną bardzo ważną inwestycję, również z dofinansowaniem tutaj gminy. To jest droga z Baranowa na Wyszel. Ona jest właściwie już skończona, jeszcze może nie całkowicie odebrana, ale bardzo ładna arteria. No również inwestowaliśmy na drodze Baranowo, nie Baranowo, tylko Bakuła Oborczyska. Również inwestowaliśmy na drodze Kierzek w stronę Zawad, a więc także weszliśmy z inwestycją na teren gminy Baranowo. No to te inwestycje są bardzo potrzebne, bo one umożliwiają transport mleka do ogromnego zakładu, który może przerabiać od miliona do 1,5 miliona litrów dziennie, a więc bardzo duże ilości. A robimy te drogi po to, żeby jeszcze pana prezesa Sapińskiego zachęcić, żeby jeszcze ten zakład rozbudowywał. On jest największym chyba na Mazowszu, drugim w Polsce po Mlekowicie, ale ciągle, ciągle można byłoby tutaj jeszcze no na pewno produkować więcej. A więc to jest bardzo potrzebne, bo jesteśmy powiatem, w którym ponad 70% ludności utrzymuje się z rolnictwa i jego przetwórstwa. W ostatnich latach rozwinęło się przetwórstwo nie tylko mleka, ale także mięsa, także zbóż, a więc firma Melwit i jeszcze wiele innych dziedzin związanych właśnie z mięsem, przetwórstwem owocowo-warzywnym. I to jest kierunek, w którym specjalizujemy się jako powiat, a więc cieszę się, że również i gmina Baranowo ma miejsce swoje w tej specjalizacji i życzę wszystkim dobrej koniunktury, dobrej pogody i pomyślności, pokoju i spokoju. Wszystkiego najlepszego.